Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie. Nie mieliśmy okazji się wcześniej przywitać. Witamy wszystkich tych, którzy to oglądają. Jesteśmy klientami Biedronki, więc pewnie niektórzy z Was widują nas gdzieś tam w sklepach. Jakby się udało załatwić jakiś tam rabat przy okazji, ale nieważne. Ogromnym naszym marzeniem zawsze było to, żeby przy okazji takiej imprezy wykonać jakiś utwór specjalny i postaraliśmy się i dzisiaj chcemy dla Państwa, specjalnie dla Państwa, wykonać taki utwór specjalny, muzyczny, czyli piosenkę, którą będę śpiewał a cappella, ale za to z towarzyszeniem chóru. Zaraz, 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 przepraszam, przepraszam. Co to się dzieje? Po pierwsze, wypluj to, co masz w buzi. To, że jest catering, to nie znaczy, że trzeba go teraz jeść. Teraz mamy nagranie. Miliony ludzi nas ogląda. Wypluj, co masz w buzi. Już? A pokaż buzię. No. Dobrze, to wołaj Michała i chodźcie szybko.
Jak Michała, po co?
Przecież powiedziałem, z towarzyszeniem chóru, tak?
To ja tu biję, brawo, jakiś chór zaprosiłeś, ciekawy jestem.
Nie jakiś chór zaprosiłem, tylko ciebie i Michała zaprosiłem.
My?
No wy, proszę, nie ma czasu. Ludzie czekają.
Ej!
No, śmiało. Koledzy mogą się wydawać lekko zdezorientowani, bo oni podjęli decyzję o tym, że będą w moim chórze wczoraj, a w zasadzie to już było dzisiaj, 2:00 w nocy, urodziny kolegi. Sytuacja mocno barowa, ale na szczęście się zgodzili, <laughs> także...
A ja sobie nie przypominam jakiej takiej sytuacji.
No i ja się nie dziwię, że sobie nie przypominasz. Na szczęście nagrałem cię telefonem, wszystko mam udokumentowane. Ty się zgodziłeś za 100 zł, a ty za 70.
<laughs> To prosta matematyka mówi, że byłem trzeźwiejszy. <laughs>
A Straż Miejska mówiła co innego.
Jaka straż?
To nie była Straż Miejska.
A kto to bił?
Śmieciarze.
<laughs> A ty im honory oddawałeś.
Dobrze, nie mówmy o patologiach, są Mikołajki, prawda? Najważniejsze jest to, że mamy solistę, mamy chór, czyli w zasadzie jesteśmy praktycznie gotowi do wykonania tego utworu. Ja pozwolę sobie zadbać jeszcze o atmosferę tego miejsca, lekko świąteczną, lekko taką romantyczną. Emil? Emil to jest nasz człowiek od dźwięku i światła. Dałoby się coś takiego zrobić, żeby tutaj nieco jakby wyodrębnić solistę na scenie, a nieco ukryć chór? O, wspaniale, dziękuję bardzo.
Nie, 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 sprzeciw, stop.
Co stop?
Bo ja za 7 dych pod czerwonym nie stoję.
A kolega?
Za stówę?
Tak.
Nie ma problemu.
Można? Można. Szanowni Państwo, mamy solistę, mamy chór, teraz mamy atmosferę, teraz pozwolę sobie jeszcze zmienić mikrofon z tego, który mam na głowie, na lepszy.
O.
Ale co lepsze, a my?
A wy zostaniecie na tych chórowych.
No ojejku.
A co, coś źle powiedziałem?
Nie, ty powiedziałeś dobrze, on chyba źle usłyszał.
Ua.
Dobrze, żeby nie przedłużać, tradycja mówi, że kiedy jest występ solisty i chóru, to jednak solista przedstawia chór. <laughs> To trochę bez sensu, ale trudno, miejmy to za sobą. A zatem pozwólcie Państwo, że przedstawię mój chór. Chór nazywa się Chór spod Aleksandrowa. I nawet był pomysł, żeby kupić radzieckie wojskowe czapki. No niestety pandemia i zabrakło funduszy. Co, może jeszcze dwa słowa o członkach. Ten mniejszy,
O co ci chodzi?
przepraszam, mój błąd. Ten niższy po Państwa prawej stronie to oczywiście Waldemar, no, człowiek legenda, w zasadzie od zawsze związany z muzyką. Powiem tylko tyle, 8 lat w poznańskich Słowikach, a nie jednego występu. Że tak powiem, dalej nie będę drążył tematu. A po Państwa lewej stronie to Michał, nasz ostatni transfer z chóru Kormorany Augustowa. I tu niespodzianka dla wszystkich melomanów. Michał jako klasyczny tenor śpiewa jednak w półbasach. <laughs> Uważaj, bo to też mam nagrane.
Marcin, co ty gadasz w ogóle?
Dobrze, o sobie Państwu nie będę opowiadał, bo uważam, że Ferrari się nie powinno reklamować.
Widziałeś.
Aha.
A długo będziesz tak gadał, bo byśmy sobie usiedli.
No, nogi bolą.
Jak usiedli, co ty żartujesz?
Dlaczego?
Chór ma stać.
No.
Od starożytnej Grecji chór stoi, nie będziemy tego zmieniać, tak?
To długo.
No.
Oby.
Tak nie żartujcie, bo sobie zapeszycie obaj.
Zapruszycie.
Dobrze, szanowni Państwo, kiedy zapadła już decyzja, że podczas tego wyjątkowego mikołajkowego spotkania będziemy wykonywać utwór specjalny, to od razu wiedziałem, że będę musiał czerpać ze skarbnicy, że będę musiał sięgnąć do szerokiego wachlarza przebojów Stana Borysa.
O.
Co to było za jakieś takie uuu? Co to było?
Pomruk szacunku.
Dzieciaku. I z tego szerokiego wachlarza przebojów Stana Borysa wybrałem dzisiaj dla wszystkich Państwa jeden utwór.
A wiem, który. Tam jest taki Anno, Anno, taki fajny powtarzający, no, chór wystarczy powtarzać, damy radę, łatwe to jest.
Ano.
O, na pewno dacie radę, tym bardziej, że wybrałem ten drugi utwór. <laughs> Już większość z Państwa na pewno się zorientowała, że chodzi o piosenkę Jaskółka uwięziona.
Zaraz, zaraz, tam nie ma chóru.
No właśnie.
No i to was może uratować.
O, to, <laughs> okej.
Wybrałem piosenkę Jaskółka uwięziona, napisałem własny tekst do tego utworu, bo nie dlatego, że oryginał mi się nie podoba, bardzo mi się podoba, natomiast przeczytałem oryginał dzisiaj 3 lub 4 razy bardzo dokładnie i okazało się, że w oryginalnym tekście tego przeboju nie ma pół słowa o sklepach Biedronka, Nie wiem dlaczego, czy Stan Borys nie przepada za tą siecią akurat. Ja uwielbiam sklepy Biedronka, więc napisałem własny tekst, który za chwilę wykonam z towarzyszeniem chóru, który tylko jeszcze szybciutko wprowadzę artystycznie, bo są tak zestresowani, że aż tu czuć, <laughs> naprawdę. Przepraszam. Więc w tej piosence, którą będę za chwilę śpiewał, skupcie się. Macie dużo szczęścia i mało roboty, bo będziecie tylko ciągnąć końcówki.
Halo, halo, za 7 dych.
Stówka też trochę nie bardzo to.
Chodzi mi o to, żebyście mnie wsparli wokalnie w środkowych rejestrach na końcu frazy. Tak wygląda praca z amatorami niestety i to wszystko trzeba łopatą tłumaczyć. Państwo pozwolą? Szybko tłumaczę. Na przykładzie rzeczownik jakikolwiek.
Pasztet.
Pasztet.
Pasztet akurat nie jest dobry, bo ja wiem,
Ja lubię.
No, no.
ale chodzi o to, że pasztet to jest rzeczownik, który się kończy spółgłoską, a ja wolałbym, żeby to był rzeczownik, który się kończy samogłoską.
Pasztetowa.
Pasztetowa.
Cały Waldek.
I teraz o co chodzi? Skupcie się. Gdyby Stan Borys miał zaśpiewać słowo pasztetowa, to oczywiście by zaśpiewał, ale nie zaśpiewałby nigdy normalnie, tylko zawsze by zaśpiewał po swojemu, tak? Czyli by zaśpiewał pasztetowa. I zależy mi właśnie na tym takim... Mamy kontakt ze sobą jakiś, czy... Nie stójcie tak, nie gapcie się. Mówcie coś, nie wiem, wiemy o co chodzi, nie wiemy, jasne, niejasne.
Nie, no jasne, no. No tak, no, że jak będzie pasztetowa, to co tu nie wiedzieć?
Jasne, tak? Nie, to był tylko przykład. Przecież ja nie powiedziałem, że będzie pasztetowa.
Nie będzie pasztetowej?
Walduś.
Dobrze, dobrze. Jak ładnie zaśpiewasz, to ci tak załatwię, że w każdej Biedronce będziesz miał kawałek pasztetowej do zjedzenia za darmo po prostu.
Super.
No.
Będziesz królem pasztetowej.
Się tam osmarujesz. Dobrze. Szanowni Państwo, więc wszystko wyjaśnione, jesteśmy praktycznie gotowi. A zatem specjalnie na dziś pisany utwór, mój tekst, mój chór,
Przepraszam, teraz ja źle usłyszałem, sorry.
mój tekst, mój chór, ja. Kukułka! Stop. Przepraszam, nie słyszałem chóru.
A to, że już?
A kiedy? W przyszłym tygodniu? Przecież zacząłem śpiewać, tak?
No ale tak od razu chór?
No co od razu? Zacząłem śpiewać czy nie?
No tak, ale strasznie nas zaskoczyłeś. Nie wiedzieliśmy, że aż tak zmodyfikujesz ten tekst, no stary.
Aż tak zmodyfikuję tekst. No, na razie tylko ptaka zmieniłem.
No co, mało? Ja nie miałem pojęcia, że ptaka sobie można tako zmienić.
Bo nie można.
No on zmienił.
No to jest Ferrari. To jest...
Dobrze, i przede wszystkim stańcie inaczej, bo stoicie jak flejtuchy i odwracacie uwagę ode mnie.
Flejtuchy.
A to jest mur czy chór? Bo teraz już nie wiem.
To jak mam... A ty, ręce tak. Tak i bokiem, bokiem, o. <laughs>
O. Wystarczająco? Chórowo stoimy?
Że tak zażartuję, chór wie jak stać.
O.
Zatem, szanowni państwo, specjalnie na dziś pisany utwór, mój tekst, mój chór, ja. Kukułka uwięziona w zegarze ponad drzwiami poduszkę wypłakuje dniami i nocami. Kukułka jaja podrzuca. Stop, stop, nie, stop, stop. Przepraszam, przepraszam, bo mogą nas oglądać teraz młodzi widzowie. I tu informacja. Otóż chodzi o to, że kukułka to jest taki sprytny ptaszek, który swoje jajka podrzuca do gniazd innych ptaszków. A z czego się tam dorośli przed ekranami śmieją, to ja już nie wiem. Od drugiej zwrotki. Uwaga. Kukułka jaja podrzuca w chaszczach, gdzie mieszkają zające. Kukułka ze wszystkich najlepsza, bo robi zakupy w Biedronce.